O Jagielle nad Kamienną. Bo Starachowice, Krzinki, Młynek i cała ta nasza okolica to nie ino z hut i pieców się wzięła, ale z ludzi, co ukochali tę ziemię. A jak się dobrze przysłuchacie przy starej rzece Kamiennej, to jeszcze słychać plusk końskich kopyt, zgrzyt mieczy i śmiech wojów, co zostali nie na rozkaz, ale z serca.
Nos krōl Jagiełło pŏrã razy beł i chodzieł piechotōm ze Słupu na Łysōm Gōrã. I bez to ta ścizko po dziś dziyń nazywo sie Drogōm Krōlewskōm. Mōwiōm, ze niy ino krōlewskimi butami, ale łzami, modlitwōm i nadzieją udeptano tyn szlak. Gadajo, ze jak mioł jechać bić sie z Krzyżokami, to tu u podnōży Świyntych Gōr przyseł, coby Boga ô pōmoc prosić. Na Łysy Gōrze pad na kolana, głowã chylił, a z ust mu płynęły słowa gorące jako ten ognik w kaplicy. Prosił nie o złoto, jeno o siłę i zwycięstwo sprawiedliwe. A jak już Krzyżoków pokonał, wielgachne zwycięstwo odniósł, to nie pojechoł do miasta na hulanki, jeno zmiarkowoł, coby sie mnichōm pokłonić i klastorowi za modły odwdzięcyć. Boć to ône we dnie i w nocy za krōla Boga prosieli. Dosedł z wojami swymi do rzyki, co jōm Kaminną zwią, i skōnd na Świynty Krzyż ino pōł dnia drogi. Tam, gdzie rzyka sie kręci, drzewa śpiewają, a wiater niesie wonie żywicy i paproci, zarządził popas. Nakazał tedy wojom, coby sie popluskać w rzyce, wycesać i ôstrzyc zbójeckie brody. Ponoć niejeden woj narzekoł, bo lubił swoją dzikość i pchły w zaroście, ale jak krōl każe, robić trza. Po tym myciu cała rzyka ściemniała, a miast rybōw kłaki po nij pływały. Ôkolica, co popas beł, bardzo sie wszyjskim widziała. Trawa wysoka, woda cysta i ziemia pachniała. I tak kielku z wojōw zechciało tu nawet ôstać na zawse. I jeden rycerzyk, co go słōnko przygrzoło, zdrzemnōł sie i zachropoł nicym niedźwiedź. Idzie jedno tako i nagle widzi, ze cłek lezy i mrucy, to i ôna legła i nōs go koniuskiem warkoca łaskotać w ucho. Przebudzieł sie i kiej sie dogodali, założyli swoją siedzibę, a ze radzi siebie wielce byli, to jōm Radkowice nazwali.
Inny tyz założył swoją siedzibę, a ze niewiele mioł, to Krzinki je nazwoł. Po nim ino brama drewniano sie ostała, co stoi do dziś i nawet wicher nie dał rady jej zwalić. Jeszcze inny młynek nad wodą zmajstrowoł, przez co mōmy wieś Młynek. Jeszcze inny przyszedł spokoju szukać. Kucnął pod drzewem i tak się ostoł. Kiej ludzie pytali, cemu tu siedzi, to ino gadoł: „Kucłem tu raz, odpocząć chciałem, a las mnie przytulił”. W końcu zbudował porządno drewniano chałupa, a za nim drugi i trzeci, i tak się zebrało ludzi więcej. Nazwali to miejsce Kuczowem, od kucania. Czasem ludzie pytają, skąd się tu tyle osad nabrało? Ano z miłowania, z roboty, z ducha jagiełłowego. Bo nie każdy woj musi ginąć w polu. Jednemu starcy kąsek chleba, baba i dach nad głową. Ale, ale, po ukochanych wojów cały dwór beł wyleg. Na czele z królową, co na spotkanie dam z wojami wiodła. Piękna ponoć była, suknia jej szeleściła jak liście w lesie, a włosy złote jak zboże pod chybicami. Zatrzymały się baby wprzódy przy świętej Katarzynie, coby się modnie wyszykować i do Boga, i do ludzi. A kiedy do spotkania doszło na Świętym Krzyżu, to ni mata ludzie głowy, ile tu uciechy było, ile boćkania i łzów radości. Do białego rana słychać było głosy uciechy, bo woje nie tylko bić się mieczem w polu umieli, ale i siarcyście kochać. A cizbo do kościoła wległa wielgachno, a jeszcze wincy ludzi stojało wedle klastora. Mięsiwo, miód i wino jodło i piło jak dar od króla. Do dziś, jak wiater zawieje od Świętego Krzyża, to niekiedy zdaje się, że echo niesie słowa: „Długo nas tu nie było, królu”.
A jak się dobrze przysłuchacie przy starej rzece Kamiennej, to jeszcze słychać plusk końskich kopyt, zgrzyt mieczy i śmiech wojów, co zostali nie na rozkaz, ale z serca. Bo Starachowice, Krzinki, Młynek i cała ta nasza okolica to nie ino z hut i pieców się wzięła, ale z ludzi, co ukochali tę ziemię.